Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Znamy już oficjalne wyniki wyborów do Sejmu w naszym okręgu. Zjednoczona Prawica zdobyła dziewięć mandatów, Koalicja Obywatelska trzy. W ławach sejmowych zasiądą także przedstawiciele Trzeciej Drogi, którzy wywalczyli dwa mandaty i jeden Konfederacja. Nikt z Lewicy na Podkarpaciu nie otrzyma mandatu w nowym Sejmie. Podobnie Jan Warzecha został wybrany posłem naszego okręgu.
Chciałem przede wszystkim zacząć od serdecznych podziękowań dla wszystkich wyborców, którzy oddali głos na mnie, ale i na listę Prawa i Sprawiedliwości. Konkurencja nie była łatwa z tego względu, że miałem no, konkurenta, który zrobił bardzo mocną, profesjonalną kampanię wyborczą. No i miałem również na liście ministra sprawiedliwości znaną bardzo osobę Zbigniewa Ziobrę, który w naszym powiecie zebrał bardzo dużo głosów i jak się domyślam, to, to jest znaczna większość głosów, które by pewnie poszły na mnie, gdyby on nie kandydował. Ale no, cieszymy się, że wygraliśmy to wybory, że zdobyliśmy tak duże poparcie po raz kolejny, po raz trzeci jako Prawo i Sprawiedliwość. No i że pewnie otrzymamy z rąk prezydenta i pod wpływem jego decyzji możliwość czy próbę formowania rządu i, i będziemy próbowali w Sejmie to przeprowadzić. A co się zdarzy, to zobaczymy. W każdym bądź razie wybory trudne, wybory, wybory, w którym nie sprzyjała nam opozycja, cała opozycja, no i trzeba sobie powiedzieć, opozycja w Parlamencie Europejskim, no i wielu polityków, którzy rządzą w tej chwili Unią Europejską, a mimo wszystko udało się dzięki pracy, ogromnej pracy naszych liderów, pomysłowości, wsparcia nas posłów i tutaj e, wszystkich sympatyków w terenie osiągnąć tak dobry wynik. Za co serdecznie jeszcze raz wszystkim dziękuję.
Doskonały wynik osiągnął Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, na którego głosowało dwanaście tysięcy sto pięć wyborców. Piotr Chęciek zajął dziesiąte miejsce, ale to nie wystarczyło do zdobycia mandatu, ponieważ PiS straciło jednego posła. Wchodzi tylko dziewięciu. Piotr Chęciek zdecydowanie wygrał ze wszystkimi w Dębicy.
Bardzo się cieszę. Oczywiście na liście znalazło się moje nazwisko i ja startowałem, natomiast nie byłoby to możliwe. Ten wynik, rzeczywiście te dwanaście tysięcy sto pięć głosów to, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo dobry wynik, ogromne zaufanie społeczeństwa, głównie powiatu dębickiego, którym mnie to społeczeństwo obdarzyło, ale nie byłoby to możliwe bez ludzi, którzy w tej kampanii mnie wsparli. To było kilkadziesiąt osób zaangażowanych od początku do końca, od rana do wieczora. Moich przyjaciół, moich znajomych, ale również osób, które po prostu się zgłosiły, że chciały mi pomagać, że obserwują to, co robię w powiecie, że im to odpowiada, że często, często też mówiły, i ja wiem, że tak było, to nie były osoby, którym bliskie, bliska była partia Prawo i Sprawiedliwość, ale przekonane, no jakby dobrym działaniem i takim normalnym, normalnym funkcjonowaniem, kiedy porozmawialiśmy, to to deklarowały, że będą na mnie głosować, mimo że nigdy na nikogo z Prawa i Sprawiedliwości by, za nie, by nie zagłosowały. Więc szeroko bardzo rzeczywiście udało się zmobilizować ludzi do pracy, sami się właściwie mobilizowali, no i udało się dzięki temu uzyskać bardzo dobry wynik. Także bardzo dziękuję wszystkim ludziom, którzy się w moją kampanię zaangażowali. Robili to oczywiście z własnej inicjatywy, z własnej woli, myślę, że z dużą przyjemnością. No i e, chciałbym im podziękować. No i przede wszystkim dziękuję mieszkańcom, tak jak powiedziałem, powiatu dębickiego, ale również wszystkim, którzy spoza powiatu oddali na mnie głos. To wielka rzecz dla mnie, naprawdę wielki, wielki kredyt zaufania. Pokazuje to, e, że praca, współpraca, e, tylko pozytywna energia, tylko pozytywny przekaz, tylko pozytywna kampania naprawdę procentuje e, i ten wynik świadczy o tym, że potencjał powiatu dębickiego jest ogromny. I praktycznie mogło się zdarzyć i naprawdę zabrakło bardzo, bardzo niewiele. Myślę, że to jest kwestia tysiąca, może dwóch tysiąców głosów, żeby, żeby z powiatu dębickiego do polskiego parlamentu dostało się dwie osoby. Byłoby to pewnie wydarzenie bez precedensu.
Mhm.
No ale jestem bardzo zadowolony. Ogromnie się cieszę, ale cieszę się po prostu dlatego, że po pierwsze tyle ludzi się do tego przyczyniło i można powiedzieć, że się wiele przyjaźni nawiązało między mną a tymi ludźmi, ale również pomiędzy tymi ludźmi. Jest to ogromny potencjał, który na pewno będzie wykorzystany i zagospodarowany. Zbliżają się wybory samorządowe całkiem niedługo, a w związku ze zmianą władzy w Polsce, która pewnie nastąpi, to tak naprawdę nie wiemy, kiedy one nastąpią, mogą nastąpić jeszcze szybciej niż, niż, niż przypuszczamy. Jest to ogromny potencjał do tego, żeby tych ludzi wykorzystać, ich zaangażowanie, ich doświadczenie już polityczne, ale ich odpowiedzialność też społeczną. Także bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. Ogromnie się cieszę z tego wyniku, a ten cały wynik mój, te dwanaście tysięcy sto pięć głosów chciałbym tu dedykować i mojemu ojcu, mojemu tacie, Bo na pewno miał w tym wielką zasługę, tym, kim jestem, ale też interesował się bardzo tym, tym, tą kampanią, w ogóle wyborami dla Polski. No tak się stało, jak się stało. Niestety, niestety zmarł w trakcie kampanii na samym końcu, ale myślę, że czuwał nad tym wszystkim i dzięki niemu, między innymi i dzięki jego wsparciu, którego mi cały czas udzielał, mogłem dokończyć tą kampanię, choć już oczywiście nie w takiej formule, w jakiej ona wcześniej trwała.
Do Sejmu z naszego okręgu weszli Zbigniew Ziobro, Marcin Warchoł z Suwerennej Polski, Ewa Leniart, Rafał Weber, Zbigniew Chmielowiec, Fryderyk Kapinos, Kazimierz Gołojuch z PiS, a także Paweł Kowal, Krystyna Skowrońska i Zdzisław Gawlik z Platformy Obywatelskiej, Adam Dziedzic z P S L u, Elżbieta Burkiewicz z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt oraz Grzegorz Braun z Konfederacji. Uroczystości z okazji święta Patronki Miasta Świętej Jadwigi rozpoczęły się przy pomniku pod ratuszem. Tam odbyła się uroczysta akademia, w której wzięli udział samorządowcy i młodzież. Było odśpiewanie hymnu państwowego, hymnu do Świętej Jadwigi
Jasna gwiazdo na śląskim niebie, święta Jadwigo z Trzebnicy. Twe dzieci prośby swe ślą do Ciebie, świeć nam wśród burz nawałnicy.
i składanie wieńców pod pomnikiem patronki. Reprezentacja młodzieży ze szkoły podstawowej numer jedenaście w Dębicy podkreślała, że jest to dla nich honor brać udział w takich uroczystościach.
To też jest jakiś tam honor, jakaś taka potrzeba, żeby tutaj być tym sztandarem, żeby reprezentować swoją szkołę, tak dumnie bym powiedział.
Święta Jadwiga Śląska była i jest patronką miasta Dębicy i dlatego jest dzisiaj święto patronki tego miasta, dlatego dzisiaj się zbieramy tak licznie. Jesteśmy tutaj z poczucia obowiązku, mamy też honor, dlatego jesteśmy tutaj z poczucia jakby reprezentacji naszej szkoły.
Uroczystości pod pomnikiem zakończyły się korowodem, który na sumę do kościoła Świętej Jadwigi poprowadziła Miejska Orkiestra Dęta.
W ramach tegorocznych obchodów Dnia Patronki Dębicy w sali gimnastycznej przy ulicy Cmentarnej odbył się jarmark jadwiżański. Wzięli w nim udział piekarze i cukiernicy.
Jest to okazja pokazania się wszystkim naszym piekarzom, cukiernikom, że coś właśnie takiego jest wytwarzane na terenie miasta Dębicy i powiatu i ci właśnie producenci chcą pokazać, wystawić, żeby mieszkańcy mogli skorzystać po odpuście, po mszy odpustowej przyjść, zobaczyć. Jest też konkurs na to pieczywo, myślę, że jury obraduje.
Święta Jadwiga została patronką miasta w roku dwa tysiące dziewiątym, patronuje naszemu miastu. To Jadwiga z Trzebnicy, nie Jadwiga Królowa, tylko Jadwiga z Trzebnicy, która na tym pomniku, który znajduje się za nami, za moimi plecami, przedstawiona jest jako częstująca chlebem, karmiąca chlebem i trzymająca Kościół Świętej Jadwigi, czy Kościół generalnie w, w swojej prawej dłoni. No właśnie, ona nas uczy tego dawania, tego, abyśmy dzielili się chlebem. Dzisiaj przeżywamy także Światowy Dzień Chleba, dlatego idea właśnie organizacji tego jarmarku jadwiżańskiego. Więc takie przesłanie z tego dnia, abyśmy dzielili się chlebem, dzielili się każdego dnia dobrem i starali się być lepszymi ludźmi.
Wydarzeniu towarzyszył konkurs na najlepszy chleb tradycyjny, nowoczesny oraz na najsmaczniejszy wyrób cukierniczy. W ramach jarmarku można było kupić miody, chleby, wyroby cukiernicze. Podczas muzycznej gali jubileuszowej w ramach dwudziestych piątych Dni Sztuki artyści zaprezentowali w pierwszej części pieśni, arie, duety z operetek, w drugiej części pieśni i arie z muzykali. Główny organizator wydarzenia, które gości w naszym mieście od dwudziestu pięciu lat, Jan Michalak, wystąpił w części musicalowej. Oprócz pięknego, niskiego głosu można było wysłuchać w tym roku także jego gry na skrzypcach w arii z musicalu Skrzypek na dachu.
Gdybym był bogaczem, cały dzień bym diody, miody był, gdybym ja był wielki pan.
Dla Jana Michalaka nie występ był wyzwaniem, tylko organizacja przedsięwzięcia.
Myślę, że jak rozpoczynałem całą przygodę z, z tym festiwalem, to nigdy nie myślałem, że, że doczekam dwudziestopięciolecia tego, tego wydarzenia artystycznego. Ale się fajnie stało i jesteśmy po próbie generalnej. Myślę, że koncert na pewno się spodoba publiczności i będzie to taki koncert jubileuszowy. Po raz pierwszy miałem duży stres, bo logistycznie zebrać tak dużą grupę ludzi jest niełatwo, bo jest jeden tenor z Wrocławia, z Katowic, No, z różnych stron Polski przyjechali ci ludzie.
Do tegorocznej magii operetki i musicalu Jan Michalak zaprosił śpiewaków teatrów muzycznych i oper w Polsce. Anita Maszczyk, sopranistka dębickiej publiczności, znana jest z oper wystawianych pod kierunkiem Pawła Adamka.
Zaśpiewam y, kuplety Adeli z Zemsty Nietoperza, to y, jeden z moich ulubionych utworów, oraz Nie żegnaj mnie Argentyno, song y, z musicalu Evita, y, też ulubiony.
Czy jakieś duety, trio z kimś?
Będą, będą, tak, duety męsko-damskie, jeden musicalowy, jeden operetkowy, też jeden z piękniejszych. No i wychodzi na to, że same piękne rzeczy <laughs> śpiewamy, ale rzeczywiście, proszę Państwa, będzie to taka mm, rewia pięknych operetkowych i musicalowych przebojów. Mamy nadzieję, że wszystkim Państwu będzie się to podobać.
Kolejną sopranistką, która występowała już we wcześniejszych edycjach Dni Sztuki, była Dorota Helbin.
Jest mi niezmiernie miło, że zostałam zaproszona po raz kolejny, bo jest to dla mnie naprawdę duży zaszczyt.
Mhm. Jakie utwory pani dzisiaj zaśpiewa?
A dzisiaj między innymi zaśpiewam Giudittę, zaśpiewam Memory, zaśpiewam duet ze Skrzypka na dachu i może inne jeszcze pozostawmy jako niespodziankę dla Państwa.
Nazar Dacyszyn w ostatniej chwili zastąpił innego tenora.
Przedwczoraj dostałem informację, że niestety zachorował tenor i ja tak nagle zastępstwo dzisiaj, ale bardzo przyjemnie, bo pan Jan jest bardzo taki otwarty człowiek, bardzo miły i tak, tak my się zapoznali najpierw telefonicznie, ale tutaj jak spotkaliśmy się, to no taki, taki artysta, powiedzmy, jednym słowem. Jestem urodzony w Lwowie, z Ukrainy, uczyłem się też, skończyłem Akademię Lwowską, ale na całym świecie już sześćdziesiąt krajów odwiedziłem z koncertami, z, z występami i mieszkam już kilku lat we Wrocławiu. No i jeżdżę po, po całym świecie, w Polsce, w różnych miastach.
Swoim pięknym barytonowym głosem zachwycał Łukasz Kostka.
Solistka, która tutaj dzisiaj też wystąpi, Beata Kraska, jest moją znajomą już od dawnych lat. Razem współpracowaliśmy w wielu projektach artystycznych, w takich teatrach objazdowych Kino Paradiso czy piosenki Bodo. I, i poprzez tą znajomość Beata zaproponowała mnie panu Michalakowi, żeby wystąpić tutaj na tej gali. Ja zdecydowałem się, czemu nie. Miałem wtedy termin, więc uznałem, że na pewno fajna przygoda, więc dlatego tutaj jestem.
Galę uświetniły tancerki, a także zespół muzyczny pod kierunkiem Janusza Temeckiego. Konferencjerem tegorocznych Dni Sztuki był Jan Borek, który bardzo chwalił ideę tego przedsięwzięcia w Dębicy.
No to znakomita inicjatywa poszerzająca ofertę kulturalną nie tylko dla mieszkańców Dębicy, ale i miast okolicznych. No zawsze, jeżeli dzieje się coś więcej w tej sferze, to jest miłe mojemu sercu, mojemu umysłowi i cieszę się, że Janek przez te dwadzieścia pięć lat wytrwał. Początkowo robiliśmy to razem, pomagałem mu trochę w tych pierwszych dniach Dębicy, później miałem zupełnie inne obowiązki, ale zawsze z ogromną radością, estymą o tej inicjatywie myślałem i wspierałem Janka, jak tylko mogłem.
Z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia Dni Sztuki życzenia Janowi Michalakowi złożyli Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy, oraz Joanna Ożóg, przewodnicząca Komisji Kultury Rady Miejskiej w Dębicy.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.